Cześć, ja nazywam się Emil i zapraszam do wysłuchania mojej opinii o 17-minutowym fragmencie rozgrywki z nowego Battlefielda. Jak widać, twórcy gry stawiają na doznania audiowizualne. Grafika w tym gameplayu zachwyca szczegółowością, grą świateł oraz tym, co najbardziej mnie zaskoczyło, przepiękną mimiką twarzy, co szczególnie widać u ciemnoskórego żołnierza. Oglądając dalej, dochodzimy do momentu, w którym nasz bohater przechodzi przez drzwi, za którymi spotyka swojego kolegę. Reakcja oraz ruch, jaki wykonuje kolega naszego bohatera, podczas gdy do tego pomieszczenia wchodzi ich dowódca, jest bardzo płynny i naturalny. Bardzo dobrą pracę speców od animacji możemy również podziwiać w scenie, w której nasz ciemnoskóry przyjaciel wyskakuje ze sklepu, walcząc z wściekłymi psami. Podczas gdy nasz bohater przechodzi do punktu zbiórki, możemy podziwiać piękną grę świateł, cieni, dopracowanie tekstur oraz szczegółowość otoczenia. Na pewno DICE da nam jeszcze niejedną okazję do zachwycania się szatą graficzną nowego Battlefielda, dlatego przejdźmy do omówienia tego, co widzieliśmy, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Motyw z dwoma celownikami, który został zaczerpnięty z innych gier, może bardzo uprzyjemnić rozgrywkę i na pewno jest elementem, który można zaliczyć na plus. Na uwagę zasługują również dźwięki broni, jak i wybuchy granatów, które widzimy i słyszymy na gameplayu. Wydaje się, że poprawione zostały odgłosy karabinków, na pewno są one odrobinę inne niż w poprzedniej wersji Battlefielda. Zauważyłem, że animacje po wybuchu granatu nie są jakieś przesadnie długie ani okraszone super efektami płomienia. Wyglądają tak, jakby miały dość dokładnie odwzorowywać rzeczywistość. W dalszej części rozgrywki widzimy żołnierzy idących przez las porośnięty drobną roślinnością. Silnik gry Frostbite 3, który został tu zastosowany, umożliwia szczegółową animację otoczenia. W tej scenie widzimy, jak piechociarz przechodzi po trawie, która ustępuje pod jego stopami i wraca na swoje miejsce. Dodatkowo drobna gałązka, która staje na przeszkodzie naszego piechura, ociera się o jego kolana i wraca również na swoje miejsce. Są to szczegóły, które być może nie mają wpływu na rozgrywkę, ale na pewno przyjemnie wpływają na jej wizualny odbiór. Super sprawą, którą widzieliśmy w trailerze, jest możliwość niszczenia ścian, które zbudowane są z drewna lub też innych materiałów, które można łatwo zniszczyć przy użyciu broni. Zaatakowanie przeciwnika ze strony, z której się nas nie spodziewa, daje wiele możliwości taktycznych, które na pewno będą wykorzystywane w grze sieciowej. Na zwiastunie pokazano kilka momentów, w których nasz bohater wzywa wsparcie z powietrza. Nie wiemy, jak ten fakt wpłynie na rozgrywkę sieciową i czy nie jest zarezerwowany tylko dla trybu single player. Rzeczą, którą zauważyłem, oglądając ten materiał, to oddźwięki pocisków, które trafiały naszego bohatera. Dźwięk ten jest zupełnie inny niż w Battlefield 3 i wydaje się być dużo lepszy, raczej zaczerpnięty z Medal of Honor. Single player zaskakuje nas w najbardziej nieoczekiwanych sytuacjach. Ześlizgując się z walącego się stropu, musimy unieszkodliwić stojących niżej wrogów. Podejmowanie trudnych decyzji, by ocalić cały skład, to elementy, które są nowe w BF-ie i zasługują na pochwałę. Podsumowując, Battlefield 4 zachwyca nas wyglądem, nowymi elementami w rozgrywce, wprowadzony zostaje element więzi przyjacielskiej między naszymi bohaterami. Miejmy nadzieję, że te innowacje zostaną dobrze wykorzystane przez twórców i podczas rozgrywki nie pozwolą podejmować nam łatwych decyzji, tylko trudne. Pozdrawiam, hej!
You all die!